A więc jestem na YouTubie już z dziesięć lat.
Witajcie! Jak mogliście zauważyć, mój kanał ma już z dziesięć lat i pomyślałem sobie, żeby wam opowiedzieć, jak ten kanał się rozwijał przez ponad dziesięć lat. Zanim zaczniemy, to zapraszam was na mój serwer Discord, link do serwera jest w opisie filmu. Oraz nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, suba i komentarza. W dwa tysiące czternastym roku, gdy miałem z trzynaście lat, założyłem kanał, jeszcze nie nagrywając nic ciekawego. Rok później, dziewiątego lutego dwa tysiące piętnastego, nagrałem pierwszy filmik na kanale z gry Total War Rome dwa. Dodatkowo nazwa kanału, jaki mam obecnie, kiedyś nazywał się Woj dwa tysiące Ziomal dwa pięć pięć sześć pięć. To był kanał na dwa osoby, którym to nagrywaliśmy różne gry. Tego samego roku nagraliśmy trzy filmiki, teraz ukazane na ekranie. Dzisiaj ich już nie zobaczycie, bo niestety nie przyjęły się zbyt dobrze i zostały ustawione jako prywatne. W dwa tysiące piętnastym roku napotkałem przypadkowo przeróbki z Leopoldem, w tym Archiego zero zero osiem. Oglądałem właśnie te przeróbki związane z tym naszym głównym bohaterem. Po obejrzeniu tych filmików śmiałem się tak bardzo, że mi żuchwa bolała od śmiechu. Pomyślałem sobie, że skoro Leoś jest taki popularny na YouTubie, to ja też mogę zrobić własną przeróbkę. W dwa tysiące piętnastym wstawiłem zapowiedź, rok później wstawiłem z cztery filmiki i wygenerowały duże wyświetlenia parę lat później. W dwa tysiące siedemnastym wstawiłem z dziewiętnaście filmików i efekt był taki sam. Na Discordzie gadałem z użytkownikiem, który się nazywał Czardik i w pewnym momencie dał mi linka do tego antypolaka, który się nazywał Jan Ksiom. Oczywiście wyzywał Polskę, papieża Polaka, wychwalał nazizm i tym podobne. Zgłosiłem jeden z jego filmów i YouTube usunął jego kanał. Lecz to nie wszystko. Znów się pojawił na YouTubie i znów robił to samo. Niestety za to całe przyczepianie go, żeby z Polski się wyniósł, jak mu się w tym kraju nie podoba, zaczął zgłaszać moje filmy.
Przez niego musiałem wszystkie filmy sprywatyzować. Później złożyłem odwołanie od strajka i mogłem znów nagrywać filmiki aż do dwudziestego drugiego lipca. Po wrzuceniu filmu pod tytułem Leopold Easter Eggi i ciekawostki, część druga, pojechałem wraz z rodziną na wesele mojego wujka. Parę godzin później sprawdzam na telefonie, jak tam nowo wrzucony filmik, a tu niespodzianka. Przyczyną usunięcia była wódka Pan Tadeusz pokazana w filmie. Znowu musiałem wszystkie filmy sprywatyzować i czekać do sierpnia, aż strajk z maja minie. dwudziestego piątego lipca założyłem drugie konto z nazwą Żelazny Woj, żeby prowadzić live'y. I to zrobiłem. Od moich osiemnastych urodzin, które wypadają osiemnastego sierpnia, zrobiłem na żywo, jak robię Leopolda. Gdy nadszedł dwudziestego pierwszego sierpnia, filmy, które były już sprywatyzowane, znów je opubliczniłem, ale nie mogłem wciąż robić live'a na głównym kanale. Ale mogłem przesłać Leopolda bez żadnych przeszkód. czwartego listopada przesłałem Leopold Easter Eggi i ciekawostki, część druga, w zmodyfikowanej wersji. jedenastego listopada zrobiłem filmik poświęcony na setną rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. YouTube dał mi w nagrodę dostęp do społeczności i mogłem postować co tylko chciałem. dwudziestego pierwszego października przesłałem takie oficjalne intro w cudzysłowie do nowej wersji Leopolda, lecz prawa autorskie uniemożliwiają mi zarabianie na filmach, na których dałem to intro. Więc pomyślałem sobie, że zrobię intro takie, jak to było w zwyczajnym serialu. W styczniu dwa tysiące dziewiętnastym miałem pewną aferę z pewną osobą, niku nie podam, która mnie znieważyła za to, że robię wciąż Leopolda i dodał mnie na fioletowym dildosie za to, że Leopold jest normickim memem, a to spowodowało między nami trzydniową aferę. Trzy dni później przeprosił za to, co mi zrobił i usunął. Jeżeli to oglądasz, to chciałbym, abyś wiedział, że nie jestem już na ciebie zły. I chciałbym, żeby wszystko było tak jak dawniej.
Ledwo po zakończonej dramie pojawił się kolejny troll. Nazywał się Arnold Brom, zaczął robić obraźliwe na nas filmiki i zaczęliśmy go zgłaszać. Jego kanał kopnął w kalendarz. Wszyscy się zastanawialiśmy, kto mógł nim być. Myśleliśmy, że to ta sama osoba, z którą się pogodziłem niedawno po zakończonej dramie, lecz to nie był on, a później sądziliśmy, że to był Young Xion, lecz też to nie był on. Tak nas nękał aż do końca dwa tysiące dwudziestego. Jeszcze zaczęły się pojawiać zupełnie inne trolle, niezwiązane z Arnoldem Bromem. Aktualnie nie udało się zdemaskować Arnolda i na chwilę obecną nie troluje nas. Od nowego roku przybywało mi coraz więcej subów i było ich coraz więcej i więcej. Od początku dwa tysiące dziewiętnastego założyłem wikę o sobie na fandomie, lecz do pierwszego października musiałem ją usunąć z powodu ciągłych aktów wandalizmu. Na drugim koncie ósmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego udało mi się zdobyć sto subów. Rok dwa tysiące dwudziesty był dla nas wszystkich i moim najgorszym rokiem, jaki w życiu doznałem. Wszyscy musieliśmy być odizolowani z powodu pandemii koronawirusa, która opanowała cały świat. Kłótnie na Discordzie o byle co! Zdrady, rajdy na serwerach z danymi osobowymi, kłamstwa i hipokryzję. W dwa tysiące dwudziestym wrzuciłem tylko z siedem filmów. piątego lutego pojawiły się podszywki i kradł nasze filmy. Dodatkowo podszywał się również pode mnie i próbowałem go zgłaszać, ale nie wygrałem z powodu działającego algorytmu YouTube'a. W dniu mych urodzin osiągnąłem z trzy tysiące subów, ale tego samego dnia uciekło mi z trzydzieści subów. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był przynajmniej dla mnie trochę spokojniejszy niż poprzedni, a złota era zaczęła się, gdy zdałem maturę w maju. Mimo że były jakieś dramy, które mnie nie dotyczyły, na całe szczęście mogłem w spokoju żyć. W czasie przeglądania filmików na YouTubie napotkałem się przypadkowo na przeróbkę sąsiadów pod tytułem Sąsiedzi Apokalipsa autorstwa Slavia Conceição i występował jeszcze Setriu z Władców Much, który próbował wszystkiego, żeby im przeszkodzić w czasie ratowania świata. Pomyślałem sobie, że też go użyję przy filmie pełnometrażowym i tak się stanie. dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego Na serwerze, który się zwie Asy, ktoś na kanale Memy Shitpost wrzucił właśnie taki obrazek. A potem zrobiłem z tego mema i zdobył tyle reakcji. Na początku nie chciałem robić podróbki autorstwa pana Walaszka, w sensie kapitana Bomby, ale coś mnie natchnęło, więc wpadłem na pomysł, że też ją dodam do filmu pełnometrażowego, tak samo jak Cetriu. W styczniu, gdy panował jeszcze trend z panem i nie ma mocnym, w sensie kiedy staje się straumatyzowany, zrobiłem ze trzy filmy. dziesiątego stycznia zrobiłem z tego premierę i co ciekawe, byłem podjarany, gdy zobaczyłem taki komentarz. Był to prawdziwy twórca przeróbek, włączając to Leopolda. Pokazałem to na moim serwerze i wszyscy byli pod wrażeniem. Jeszcze tego samego miesiąca na serwerze Scorpos Union użytkownik z nickiem Borowiecz opublikował na kanale z artami właśnie taki obrazek. Spodobał mi się jego art, więc wpadło mi do głowy, że uczynię jego narysowaną postać serbołużyckim nacjonalistą, który chce wyzwolić swą ojczyznę spod okupacji niemieckiej.
Na sam koniec chciałbym Was wszystkich zaprosić na moje oficjalne konto na Twitterze. Będę czasem się wyrażał w kwestiach polityczno-religijnych i jeszcze będę mówił o swych produkcjach, nad którymi pracuję. Trzymajcie się i cześć!